Cze. A myślałeś pewnie, że siemanko będzie, co? <laughs> Ty cwaniaczku. Witam po krótkiej, czy może w sumie średnio długiej przerwie, bo ostatnio się widzieliśmy miesiąc temu. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. U mnie w miarę, poza małymi drobnymi kątkami, jak to zwykle bywa, niestety jest ok. Dzisiaj mam dla Was specjalny piłkarski warsztat. Dlaczego specjalny? Po pierwsze, w ogóle samo to, że wrzucam piłkarski warsztat, jest już e, okazją specjalną. Jest to Wasza ulubiona seria, moja w sumie zresztą też. A po drugie, e, wymyśliłem dzisiaj specjalnie ćwiczenia e, dla dwóch zawodników, dla dwójki legendarnych zawodników. E, w pierwszym piłkarskim warsztacie pojawił się Lionel Messi. Kto jest największym rywalem dzisiejszym Lionela Messiego? O co od wieków trwa ta e, kupoburza? E, kto jest najlepszy? No oczywiście Cristiano Ronaldo. Ale że jest najlepszy, czy że jest największym rywalem? No właśnie. Także w jednym piłkarskim warsztacie sobie ogarniemy Messiego i ogarniemy sobie Cristiano Ronaldo. Gdyby ktoś nie wiedział, piłkarski warsztat to jest taka seria, którą sobie wymyśliłem dość dawno temu. W tej serii proponuję Wam różne ćwiczenia z piłką wzorowane na stylu gry danego piłkarza, czy tak jak właśnie dzisiaj danych piłkarzy. Dwie legendy, także dzisiaj sobie poćwiczymy w taki sposób, żeby Wasz drybling był legendarny. Zaatakujemy sobie go w takiej bardzo krótkiej kontroli, tak żeby trzymać tę piłkę na smyczy, tak brzydko troszkę mówiąc, ale też popracujemy mocno nad techniką, szybkością w dryblingu i w sumie też po trosze wykończeniem. Chciałbym też bardzo podziękować tutaj Kubie za pomoc w nagrywkach. Ja niestety mam zbitego palca, stłuczonego u stopy, bo niestety niektórzy podczas gry nie znają umiaru, nie wiedzą kiedy, kiedy powiedzieć stop i kopią po nogach. Już nie przedłużając, zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie będzie takim ćwiczeniem dla w sumie napastników bardziej, chociaż skrzydłowi czy pomocnicy tutaj też odnajdą coś dla siebie. Pierwszy element to jest szybkie zerwanie, zgubienie przeciwnika. Tak jakbyśmy sobie wyobrazili sytuację, gdzie jesteśmy napastnikiem, mamy kogoś na plecach, dobiegamy sobie do grzybka, szybko się zrywamy, wykonując taki lekki body feint, otrzymujemy podanko, po czym z pierwszej piłki celnie dostarczamy piłkę między grzybek a słupek albo jakiś inny fragment, który sobie wyznaczycie. Ma to być podanie celne, dokładne, dość mocne. Jeżeli chcecie, możecie też sobie strzelać, jak wolicie. Od razu po oddaniu tego strzału czy podania wracamy, otrzymujemy piłkę i teraz już zabieramy się z dryblingiem. Jak najszybciej staramy się obiec poprzedni grzybek czy czapeczkę. Nazywajcie to jak chcecie. Wiem, że tutaj nieraz mnie poprawialiście. Dla mnie to są grzybki, zawsze będą grzybki. Zawijamy się, szybki zwodzik i znowu oddajemy strzał.
Dobra. Sorry, sorry, patrzyłem w kamerę.
Ćwiczenie staramy się wykonywać z obu stron, tak żeby otrzymywać podanie od partnera z prawej raz z lewej strony.
Dawaj, dawaj, mocno, mocno.
Oczywiście piłkarski warsztat też często skupiał się właśnie na ćwiczeniach, a w zasadzie no, w większości przypadków cała idea była właśnie opierająca się na ćwiczeniach indywidualnych.
Dobra.
Dlatego to ćwiczenie też możecie sobie zrobić bez partnera, tylko wtedy po prostu ten element podania no niestety trzeba będzie wykluczyć, no chyba że macie jakiś taki bloczek, od którego możecie sobie odbijać piłkę, wtedy jak najbardziej można sobie to w te, taki sposób zorganizować. W drugim ćwiczeniu połączymy sobie elementy dwóch piłkarzy.
Czyli pierwszy element będzie to wykonywanie body feintów przed grzybkami, które jak widzicie są ustawione w troszeczkę po skosie. Zaczynamy prowadzić piłkę lewą nogą, następnie wykonujemy body feint, ten zwód ciałem do prawej strony i przejmujemy piłkę, tym razem prowadząc prawą nogą i wykonując body feint do lewej strony. Kiedy odhaczymy już wszystkie tutaj z wyłożonych grzybków, do gry wchodzi element Cristiano, czyli zabieramy piłę i staramy się jak najszybciej dowolnym driblingiem w dowolny sposób piłkę przeprowadzić między grzybkami. Dodatkowo na koniec możecie sobie znowu wykonać zwód, przed ostatnim oddać strzał, jeżeli chcecie, i w sumie taką opcję polecam. Jeżeli nie macie siły, bo na przykład dobiegacie do ostatniego grzybka już na, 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 na kartoflach, na flakach, no to możecie sobie spokojnie złapać oddech i już nie oddawać strzału, żeby też jakiejś kontuzji niepotrzebnie nie złapać. W trzecim ćwiczeniu skupimy się na takim bardzo dokładnym dryblingu w stylu Messiego. Na początek prowadzimy piłkę prawą lub lewą nogą, dobiegając do pierwszego grzybka robimy sobie kółeczko zewniakiem, następnie dobiegając do kolejnego robimy kółeczko wewniakiem, tak jak właśnie Messi prowadzi bardzo często piłkę zewniakiem, wewniakiem, on sobie to zamienia. Następnie przy drugiej stacyjce zamieniamy sobie nogę, robimy to samo drugą nogą i następnie przy kolejnej stacji liczymy sobie plus minus dwadzieścia sekund. Oczywiście jeżeli to jest dla Was za dużo, możecie sobie zmniejszyć, jeżeli to jest za mało, możecie sobie zwiększyć. Tutaj mamy tak zwany Ronaldinho Drill, na pewno przez Was znany, też u mnie na kanale od dawna już pokazywany. Matt Sheldon z Become Elite bodajże go rozpromował. Ekstra jest, dawaj, dawaj, do końca, do końca. Super. Tutaj u mnie, jak widzicie, niestety <laughs> było trochę warzywo. Po, po, po tygodniu przerwy nic nie robiłem, niestety, niestety trochę, trochę zdrewniałem, także nie było kolorowo. I dodatkowo ten wspomniany wybity palec e, jeszcze niestety się goi, także kolejny raz, kolejny trzeci raz z rzędu, bodajże trzeci rok z rzędu, tak. Jak już e, dobijam do takiej fajnej formy, nie, to mnie coś, coś po prostu, coś mnie łapie, jakieś kątki niepotrzebne i, i znowu trochę wracam do punktu wyjścia, chociaż no, liczę na to, że już jak ten palec się naprawi, to już nic innego, nic złego mnie nie spotka.
Dawaj. Co tu się stanęło?
Fajnie by było. W czwartym ćwiczeniu będziemy sobie biegać od boczku do boczku. W pierwszej serii możecie sobie zrobić nawroty w stylu Cristiano, czyli będzie to step over, pyk, pyk. Taki Ronaldo chopik za drugą nogą. Robimy sobie raz na jedną, raz na drugą nogę. Możemy robić powiedzmy czterdzieści sekund bez przerwy albo minutę bez przerwy. I w kolejnych seriach możemy sobie wplatać inne elementy.
Kolejne dwie propozycje widzicie w stylu Messiego, czy taki jakby step over do wewnątrz, następnie zawracamy, przejmujemy piłkę drugą nogą.
Super. Utrzymaj jeszcze dwadzieścia sekund. Utrzymaj tempo.
I trzecia propozycja też w stylu Messiego, gdzie tę piłkę wewnętrzną częścią stopy takim dynamicznym kontaktem zawijamy sobie do boku, tak jak nieraz na pewno widzieliście, Messi robi w podobny sposób. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Tyle na dziś. Trzymajcie się owocnych treningów. Widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia.